Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Wracam do diety przemiennej. Wracam do diety przemiennej. Yy, patrzyłem sobie <clears throat> sześć lat temu, właściwie to sześć i pół roku temu, nagrałem film o, o tym pod tytułem Jak schudłem piętnaście kilo w cztery miesiące i utrzymałem przez rok, czy coś takiego. I wtedy założyłem blog dieta kropka kopyra kropka com. Nie, nie będę reaktywował tego blogu, bo to miał być blog pisany, a mi się nie chce pisać, ale stwierdziłem, że nagram film o, o tym, że wracam do diety przemiennej. Troszkę też po to, żeby nie musieć ciągle odpowiadać w komentarzach. Ostatnimi dniami parę takich komentarzy się pojawiło, że coś schudłeś i tak dalej. A więc jak na razie jeszcze za bardzo nie schudłem, chociaż trochę schudłem, bo mm, ważyłem już sto dwa kilo w tym roku e, momentami, e, teraz ważę dziewięćdziesiąt dziewięć, no czyli trzy kilo schudłem. <laughs> E, od poniedziałku wróciłem na dietę przemienną. Dieta przemienna po angielsku alternate day fasting, e, czyli e, poszczenie co drugi dzień. No, polska, polska nazwa dieta przemienna, chociaż ona się nie przyjęła. Jednak I F lub A F się stosuje. To jest jeszcze intermittent fasting, czyli takie poszczenie naprzemienne. Przy czym takie klasyczne poszczenie naprzemienne to jest takie, że na przykład obiera się sobie jakiś tam system, na przykład najczęściej szesnaście na osiem. szesnaście godzin nie jem, osiem godzin jem, nie? Czyli na przykład zaczynasz jeść o szesnastej albo o, o, o piętnastej, kończysz jeść o dwudziestej trzeciej. I resztę nie jesz. Natomiast żeby uzyskać jakby bardziej spektakularne efekty, wracam do czegoś, co działało w moim wypadku. To było w dwa tysiące dwunastym roku, czyli siedem lat temu, czyli ja byłem siedem lat młodszy, gdzie schudłem ze stu czterech kilo wówczas do osiemdziesięciu siedmiu. I wtedy, jak nagrywałem ten film, to mówiłem, że ważę dziewięćdziesiąt jeden, no i chcę schudnąć do osiemdziesięciu dwóch. Byłem pełen przekonania, że tak się właśnie stanie. Tak się nie stało, yy, dlatego że sobie poluzowałem, no poluzowałem sobie. No i też, umówmy się, doszedłem do jakiejś ściany, nie było yy, dalszych efektów.
Eee, rok temu pewnie, zaraz mi tutaj wytkniecie, że rok temu stosowałem post Daniela, e, po którym schudłem teoretycznie siedem kilo e, i też w zasadzie nic z tego nie zostało. Eee, więc wracam do tego, co w moim wypadku zadziałało, czyli diety przemiennej. Polega to na tym, że, znaczy generalnie alternate day, day, alternate day fasting polega na tym, że co drugi dzień lub trzy dni w tygodniu, bo to też, ten, żeby to było regularnie, e, jesz nic lub je, do maksymalnie jednej czwartej dziennej, e, dziennej twojej normalnej e, stawki tej. Czyli jak normalnie byś jadł dwa tysiące kalorii, to w ten dzień e, postu możesz zjeść do pięciuset kalorii. E, ja stwierdziłem, że po pierwsze lepsze efekty będą, jak nie będę nic jadł, a po drugie, e, że, e, że zwykle jest ciężko się w tych pięciuset utrzymać. Jak ja zacząłem sobie robić te właśnie ten, a to już wieczorem, to już, a to już coś zjem, to zwykle to się kończyło tym, że właśnie zjadałem za dużo. Mam wrażenie, że to mogło być jedną z przyczyn moich, mojej porażki. W ogóle zapraszam do komentowania, bo wiem, że po tym filmie z dwa tysiące trzynastego roku, ze stycznia, bardzo wiele osób podjęło tę dietę z sukcesami. Nawet do mnie pisało potem w komentarzu, że Tomek, no to wróć sobie do tego diety przemiennej i, i w ogóle w czym masz problem, nie? E, Jakoś nie mogłem wrócić, jakoś tak straciłem do niej serce, tak? Ona mnie zaczęła męczyć. Zaczęła mnie męczyć z kilku powodów. Jednym, i, i myślę, że jeden z nich zdiagnozowałem. To był brak soli. Nie, że ja jakoś tej soli unikałem, tylko że nie zdawałem sobie sprawy z tego, że muszę przyjmować w dniu poszczenia, muszę przyjmować sól. Po prostu. Ja wiem, że to yy, sól biała śmierć i co ty tutaj w ogóle mówisz, wiadomo, że jest szkodliwa. Yy, generalnie rzecz biorąc, może i tak, ale yy, jednak jeżeli się cały dzień nie je, a tylko pije, yy, to, yy, to soli brakuje. Soli brakuje. Ja miałem takie doświadczenia, dwa doświadczenia właśnie z tym takim a, troszkę odwodnieniem. Po pierwsze, że co wypiłem, to po pół godzinie już musiałem iść się wysikać. Ehm, I praktycznie ciągle, ciągle mi się chciało pić. Ciągle nie mogłem się napić, bo ciągle szedłem się wysikać. Dlaczego? Dlatego, że jak w organizmie brakuje soli, to po prostu organizm nie zatrzymuje tej wody. To jest związane nam z ciśnieniem osmotycznym, bla, bla, bla. Eee, natomiast druga rzecz to jest to, że Miałem dyskomfort związany z suchością w ustach i też z nieprzyjemnym, e, prawda, jak śpiewa, jak śpiewają e, kury, nie odtrącaj mnie tylko dlatego, że śmierdzi, ach śmierdzi mi z ust. E, z powodu małej ilości śliny. E, więc mam nadzieję, że to, że teraz piję posoloną wodę, e, pomoże mi ten problem e, przetrwać. Muszę powiedzieć, że jak na, dzisiaj jest drugi dzień, drugi dzień, kiedy nic nie jem, nie jadłem w poniedziałek, dzisiaj jest środa, już praktycznie dzień się ma ku końcowi, więc drugi dzień też nic nie jadłem, także spokojnie ten. Wydaje mi się, że łatwiej mi idzie niż mi szło na początku tej diety gdzieś tam w dwa tysiące dwunastym roku. Bo e, dlaczego, dlaczego nagrywam ten film i dlaczego myślę, że on będzie dla was ciekawy? Dlatego, że no widzicie, jak wyglądam, tak wyglądam. Nie wiem, w sumie mógłbym zrobić sobie te zdjęcia z tą komórką przed tym, może zrobię. E, <laughs> e, e, będziecie mogli obserwować e, efekty tej diety, bo e, tak naprawdę e, te, mm, tą dietę to ja zacząłem stosować, zanim zacząłem nagrywać. No ale muszę powiedzieć, że rzeczywiście w którymś momencie ją po prostu odpuściłem. Gdzieś mnie zaczęła mnie, mi doskwierać, zacząłem sobie luzować. No i efekt był taki, że, że wróciła stówka. Wróciła jedynka z przodu, a nawet gdzieś do stu dwóch w tym roku dochodziło. Więc no źle. Nie sto cztery, ale sto dwa, no jednak. I nie pomagało za bardzo ani, ani ruch, jakieś tam bieganie, rower, ani low carb, high fat, bo też nie stosowałem jej bardzo restrykcyjnie. Więc teraz w te dni, kiedy nie jem, to po prostu piję wodę, kawę. Herbat na razie nie piłem, ale pewnie będę pił herbaty. I ja to zrobiłem teraz głównie z myślą o tym, żeby trochę schudnąć przed wyjazdem do Stanów. Bo kurka, gdzieś mówię, no, ja nie miałem w czym pojechać, no te spodnie ciasne, tamte ciasne. Mówię, kurwa, przecież nie będę kupował specjalnie spodni, no. No a w tych Stanach wiadomo jak jest, więc <laughs> mówię, trzeba schudnąć trochę. Ale koncepcja jest taka, żeby no, do końca roku schudnąć gdzieś do dziewięćdziesięciu kilo. E, czyli dziesięć, dziesięć kilo schudnąć, no, e, no dziewięć w tej chwili. E, dziesięć kilo schudnąć, e, czyli dziesięć procent ze stówki. To nie jest tak mało. E, z drugiej strony, no dziesięć procent, jak ktoś tam waży mniej, no to będzie mniej, nie?
Wiem, że jestem w stanie. Wiąże się to z ograniczeniem też degustacji, a to akurat dobrze, bo to mnie motywuje do nagrywania troszkę bardziej ambitnych produkcji pod tytułem tysiąc I B U, chociaż akurat tysiąc I B U to mi się nagrywa bardzo, bardzo bezproblemowo, no ale sto, nie sto pytań, a sto pytań, bo w sumie by, by trzeba nagrać setny odcinek. <laughs> Ale piwne style i tak dalej, i tak dalej. Więc będzie mniej degustacji, będzie więcej e, e, filmów niedegustacyjnych. No i mam nadzieję, że będziecie mogli być świadkami, prawda, mojej metamorfozy. <laughs> Chcę to połączyć, chcę to połączyć tym razem z e, trochę low carb, high fat, czyli tą taką dietą, którą w zasadzie staram się trzymać. Ona, ona się z intermittent fasting jak najbardziej klei i jak najbardziej lubi. Też zauważyłem, że małe rzeczy mają znaczenie. Na przykład to, że wypiję do kawy mleko, wtedy jak jeszcze, jak jeszcze stosowałem dietę przemienną i później rzeczywiście, kurka, mam tą... Um, trudniej mi jest wytrwać w tym poście, nie? E, szybciej się łamię. E, I, um, i, i co? I stwierdziłem, że teraz czarna kawa. E, więc generalnie nie ma bata, żebym nie schudł. Po prostu nie ma bata, żebym nie schudł, dlatego że moje gdzieś zapotrzebowanie kaloryczne tylko o tak, żebym leżał, oddychał i, i po prostu ten, to jest jakieś prawie dwa tysiące kalorii. Do tego dochodzi oczywiście jakiś tam ruch i tak dalej, więc moim zdaniem dzisiaj, czy w poniedziałek miałem jakiś deficyt przynajmniej z trzy cztery tysiące kalorii, kilokalorii, przepraszam, trzy cztery tysiące kilokalorii, eee, więc nie ma bata, żebym nie schudł. Eee, czy to jest zdrowe? Nie wiem. Są badania, które mówią, że jest zdrowe, że szczury bardzo długo żyją <laughs> na takiej diecie, ale nie będę was tutaj nikogo namawiał. Jak ktoś chce, to sobie można poczytać. Co jest ciekawe, jak ja nagrywałem sześć lat temu, sześć i pół roku temu o tej diecie, to praktycznie nic nie było. Teraz to jest bardzo popularny temat. Intermittent fasting, alternate day diet, alternate day fasting. Jest, jest, jest o tym sporo, jest o tym sporo. Generalnie rzecz biorąc, Nie zaleca się, i to, to, to wiem, nie zaleca się tego ludziom z zaburzeniami odżywiania, czyli z anoreksją, z bulimią. To jest niepolecane. Natomiast no, z moich obserwacji, z moich obserwacji to jest polecane dla ludzi, którzy mają problemy z... Chociaż, chociaż też czytałem taką, czytałem dwa, dwie, dwie w zasadzie, dwa artykuły w sumie czytałem o negatywnych skutkach. Jedna to było Alternate Day Diet, Day Fasting, czy intermittent fasting. Znaczy w zasadzie ten taki post, że szesnaście na osiem to chyba nie ma za bardzo głosów, że on jest, że on jest niezdrowy. Natomiast słyszałem, że takie poszczenie całodniowe, ono może niekorzystnie wpływać na um, um, później metabolizm cukrów. E, Być może tak jest, być może jestem tego ofiarą, ale nie wydaje mi się. Natomiast jeszcze jedno badanie to było odnośnie low carb i high fat, że może prowadzić do zaburzenia flory bakteryjnej w jelitach, jeżeli po prostu za mało się dostarcza warzyw, błonnika i tak dalej. Więc to takie moje, prawda, ostrzeżenie, że są pewne głosy. Natomiast ja, gdybym nie wierzył, że to jest dobre, no to bym tego nie robił, nie? Myślę, że myślę, że w, może jutro rano, czyli już jakby przed emisją filmu, zrobię sobie badania krwi i za trzy miesiące porównam, jakie będą efekty. Ale po prostu no trochę no, pałka się przegła, tak? Pałka się przegła, mówię, nie no, żebym ja się musiał kurna stresować, w jakichś spodniach pojadę do Stanów, to już jest przesada, nie? W Stanach oczywiście tego się nie da zastosować do końca, bo, no bo będzie sędziowanie. Sędziowanie mi też tam, e, sędziowanie i festiwale mi rozpierniczały system. Ponieważ z festiwali w większości zrezygnowałem, e, to myślę, że tym razem będzie mi łatwiej. E, notabene e, moja dieta została nawet uwieczniona w e, piosence Tomasz Kopyry dwa. E, jeszcze dzisiaj dzień na diecie mam. E, więc e, no teraz będziecie mogli widzieć na e, żywym organizmie czterdziestolatka, e, czy dieta przemienna daje radę, czy nie daje. Wiem, że daje. Wiem, że daje, bo mi dała radę. E, wiem, że ona może w którymś momencie się znudzić, chociaż e, za pierwszym razem stosowałem, no myślę, że z jakieś dwa lata. Potem było coraz więcej odstępstw, coraz więcej odstępstw, coraz więcej odstępstw, aż przestałem ją stosować zupełnie. <laughs> To, sam nie wiem, jak to się stało. To, to po prostu było takie... No, aha, ja już w ogóle w zasadzie nie stosuję tej diety. <laughs> Eee, właściwie to nie powinno się mówić dieta, bo to nie jest dieta, tylko to jest sposób odżywiania. Więc e, wracam, poniedziałki, środy, piątki e, nie jem. I nie piję piwa. Eee, ale myślę, że myślę, że znaczy inaczej, jak e, już schudnę, to mogę sobie zostawić na przykład dwa dni, na przykład e, wtorek i piątek. E, powinno wystarczyć. E, no ale niestety albo, albo przejdę na ten system osiem szesnaście, nie? Czyli osiem godzin jedzenia, okienko jedzeniowe osiem godzin szesnaście niejedzenia. I teraz wiem, słyszę już te komentarze, widzę już te komentarze, idź do dietetyka, bla, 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 bla. Yy, nie byłem nigdy u dietetyka. <laughs> Się nie wybieram. I się nie wybieram, bo jak słyszę te opowieści o ośmiu posiłkach dziennie albo pięciu, to yy, wiem, że to jest bullshit. <laughs> Natomiast yy, znam takich, co byli i to niewiele im pomogło. Yy, nie no, yy, wiem, że to w moim wypadku działa i wiem, że to zadziała, a jak będą negatywne tego skutki i będę musiał zakończyć tę dietę i ten, to wam na pewno powiem i będziecie wiedzieli. Natomiast żebyście już się nie stresowali, yy, czy schudłem, czy nie schudłem, czy kamerę ustawiłem lepiej, czy, czy gorzej, to troszkę schudłem, ale zamierzam schudnąć więcej. Tak? Dzisiaj e, dziewięćdziesiąt dziewięć z jakimś tam hakiem. E, muszę powiedzieć, że tak naprawdę po tych pierwszych dniach no to się chudnie po prawie pół kilo po je-, na jeden dzień. Przy czym tu jest e, e, po prostu tak, że ja zużyłem praktycznie chyba cały glikogen, który miałem w mięśniach. Już nie mam glikogenu. E, myślę, że w ketozie jestem, e, dlatego że e, tam tych węglowodanów we wtorek przyjąłem nie za wiele. A może i nie, no piwo było. E, no ale nieważne. E, w każdym razie dieta wiem, że będzie działać. E, e, taki, takie... Um, obejrzałem sobie ten filmik sprzed sześciu lat i ja tam mówię, że stosuję tą dietę, bo nie mogę żyć bez pierogów, pizzy i tak dalej. Więc e, muszę wam powiedzieć, że e, jak teraz stosowałem tą dietę unikania węglowodanów, zaobserwowałem jedną rzecz. E, praktycznie nie jestem senny w, cio- w ciągu dnia. Natomiast miałem już takie e, sytuacje, że po prostu e, dzień w dzień musiałem sobie robić drzemkę o godzinie szesnastej, bo po prostu już miałem zjazdy, nie? E, miałem takie akcje, że na przykład jechałem samochodem i y, czułem, że, że po prostu zakimuję, nie? Musiałem zjechać na parking, przekimać się piętnaście minut, mogłem jechać dalej. E, od kiedy odstawiłem w dużej mierze węglowodany, praktycznie tematu nie ma. Nie ma takiego zmęczenia, nie ma tych drzemek. E, właśnie, bo to też e, chciałem nagrać film o tym, że w, słuchajcie, ale to jest dla mnie, to jest dla mnie, to, to, to jest, to jest szokujące, e, jaka jest ignorancja, jeżeli chodzi o żywienie ze strony Jak oni się nazywają? Burger Kinga. Słuchajcie, Burger King w Meksyku zrobił reklamę, w której pokazuje ludzi, którzy w jego restauracjach zakimują po jedzeniu. I oni mówią, aha, ale słodziaki, no kurwa, jakie to jest słodkie, zjedli u nas ten i zakimali, nie? Jakie to jest słodkie. Nie kurwa, to nie jest słodkie, to jest kurwa straszne. To znaczy, że mają mega problem z tolerancją cukru. To znaczy, że już mają tak rozpieprzoną tą e, metabolizm cukru, że po prostu jak zjedzą te węgle, których, które towarzyszą tym, tym, czyli tą białą bułkę, ten kurna ketchup z cukrem pieprzonym, e, te wszystkie, te popiją to Coca-Colą słodką, mimo że ona ma kofeinę, to oni mają zjazd. Oni mają zjazd, bo po prostu organizm dostaje mega wyrzut cukru, e, no to ładuje insulinę, żeby ten cukier zbić. Ona go zbija aż za mocno i jest um, już taka hipoglikemia i po prostu jest zjazd i zasypiasz, nie? Eee, czy tam spadek cukru, bo tam ktoś mi też wytykał w komentarzach, że to nie jest hipoglikemia, tylko spadek cukru. No w każdym razie to jest bardzo zły objaw, jeżeli kurka po obiedzie, czy po czym ten, musicie zasnąć, bo po prostu nie dajecie rady. I takie rzeczy mogą prowadzić do cukrzycy. E, więc e, to jest też e, jakby kwestia zdrowia i tak dalej, i tak dalej. I też kwestia tego, że mm, dotarło do mnie z różnych źródeł, bo też pisaliście w komentarzach, ale też innych, no, że fajnie, fajnie biegasz, ale yy, żeby, yy, znaczy nie biega się, żeby schudnąć, tylko żeby biegać, to trzeba schudnąć. Bo jak zaczynasz biegać i jesteś gruby, to niestety, ale możesz rozwalić sobie e, stawy, szczególnie kolana. Więc, e, więc też ja ostatnimi czasy już się przestawiłem mocno na, e, na co? Na slow jogging. No teraz w sobotę sam dałem czadu na parkrunie, e, życiówka trzydzieści jeden, czterdzieści trzy, pięć kilometrów. To dla mnie to jest dobry wynik. E, wiem, że dla niektórych to śmiech na sali. E, no ale dla mnie dobry. E, znaczy dla mnie inaczej. Dla mnie to życiówka. Więc może on nie jest dobry dla mnie, ale jest najlepszy, jaki mam. I, i z tego trzeba żyć. Więc chciałbym schudnąć i chciałbym kontynuować bieganie, bo się troszkę wkręciłem, polubiłem to. Eee, rower, rower teraz w ogóle e, chciałem podregulować przerzutki i w ogóle rozpieprzyłem je totalnie. E, ale ponieważ e, tam miałem taką e, opcję, że pół roku od zakupu mogę darmowy przegląd zrobić, więc pojechał do serwisu. dziesięć dni, panie, dziesięć dni najmniej. No to ja mówię, dobra, nie, i tak lecę do Stanów teraz, także nie będzie mnie to. Możecie i dwa tygodnie robić. Um, Więc chciałbym, chciałbym ten sport jakby utrzymać. Chciałbym może przez te dni, kiedy... Mm, no, no chciałbym, kurka, no to, to przypilnować tego i tego y, L C H F, czyli Low Carb High Fat, tej diety przemiennej i słuchajcie, no jestem przekonany, <laughs> jak nagrywałem sześć lat temu, też byłem przekonany, osiemdziesiąt dwa kilo na luzaku. Chociaż ja wam powiem, że ja w liceum był taki okres, że ważyłem chyba siedemdziesiąt sześć, no a już wzrost miałem taki, jak, jak mam teraz, nie? E, nie mam mięśni dużo, wiem, wiem, powinienem iść na siłownię. Nie pójdę na siłownię, bo to jest niezgodne z moim stylem życia, nie lubię siłowni. No i już. I nie pójdę. <laughs> Chociaż może za pięć lat nagram film, że idę na siłownię. E, na razie nie, na razie nie. E, więc em, wracam do diety przemiennej. Alternate Day Fasting, czyli poszczenie co drugi dzień. Poniedziałki, środy, piątki nie zamierzam jeść. Jak będzie oczywiście e, sędziowanie czy coś takiego, no to siła wyższa. Ehm, I zobaczymy. Macie na żywym organizmie. No i oczywiście proszę tych, którzy stosowali lub stosują dietę przemienną, o podzielenie się w komentarzach. Czy macie e, jakby po tych sześciu latach czy siedmiu prawie że, e, czy macie doświadczenia pozytywne, czy niestety u każdego się to skończyło tym, że w którymś momencie stwierdził, że sorry, ale tak się nie da żyć i pękł, nie? Eee, cóż powiem. E, oczywiście e, nikogo do niczego nie namawiam. E, zachęcam do poczytania samemu. Jest na ten temat już sporo. Wbrew pozorom nawet w kulturystyce e, ten intermittent fasting e, ma swoje, ma swoje jakby miejsce. To a propos tych, którzy mówią, że na pewno w czasie te, tego postu to wszystkie mięśnie mi tam organizm zje i zostanę sam z tym, tłuszcz, z tym tłuszczem, nie? Ale oczywiście za konstruktywne komentarze będę wdzięczny, jeżeli ktoś uważa, że popełniam wielki błąd i ma na to argumenty, to proszę, żeby je przedstawił, nie? Eee, najlepiej z linkami jakimiś. Eee, to by było chyba wszystko w tym odcinku. Trzymajcie kciuki. Eee, ja też trzymam kciuki za tych, którzy ewentualnie chcieliby, e, albo którzy, mówię, którzy już to stosowali i są zadowoleni.
Raz tylko miałem taki komentarz, że yy, osoba mi napisała, że no stosuję, ale nic nie schudłam. Ja mówię, kurna, no niemożliwe to jest. No niemożliwe, żeby jeżeli trzy dni w tygodniu nic nie jesz, to jest niemożliwe, żeby nie schudnąć. No nie ma, nie ma takiej opcji. No ale podobno w te dni, kiedy się je, no to był jakiś taki straszny run na słodycze i, i jakieś obłędne ilości kalorii przyjmowane i to może tłumaczyło, ale mimo wszystko nie jestem w stanie tego, tego do końca zrozumieć. To po prostu, bo to jest, to jest tak naprawdę dieta Z P, czyli żryj pół, zastosowana w takim, z takim trikiem, nie? Bo łatwiej jest nie jeść cały dzień. I to jest też korzystne dla organów, nie? To znaczy dla wątroby, dla trzustki. One sobie odpoczywają ten cały dzień. Tego się trzymam. <laughs> Więc daję odpocząć wątrobie, daję odpocząć trzustce, nie jem, chudnę i mam nadzieję, że jeszcze bardziej, prawda, atrakcyjny Tomasz do Was e, zawita. E, I e, być może będę jakąś inspiracją, ale mówię, polecam poczytać. Ja wiem, ja, ja ryzykuję swoim zdrowiem, no. To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.